Cześć.
Wiele robimy, by przygotować się do świąt Wielkanocy. Podejmujemy różne wyrzeczenia, bierzemy udział w rekolekcjach i nabożeństwach pasyjnych. Spowiadamy się i uczymy coraz to nowych form modlitwy. I dobrze, bo Triduum Paschalne i oktawa Wielkanocy zdecydowanie zasługują na to, by wszystko w sobie zmobilizować, aby jak najlepiej przeżyć te dni.
Co jednak z pozostałą częścią okresu wielkanocnego? Czy nie jest trochę tak, że chcąc odpocząć po intensywnym Wielkim Poście, tak naprawdę nie świętujemy tego, na co tak długo czekaliśmy?
Dlatego dziś o tym, jak długo powinniśmy świętować Wielkanoc i jak najlepiej przeżyć ten czas, by na co dzień cieszyć się radością zmartwychwstania Chrystusa.
Przepraszam bardzo, jak długo katolicy powinni świętować Wielkanoc?
Nie wiem. To myślę, że to nie od ilości, od jakości zależy.
3 dni.
No 2 dni, tak jak w tradycja nam, że tak powiem, przekazuje, nie?
3 dni.
Zgodnie z tradycją.
No tyle, ile trwa Wielkanoc.
3 dni powinni świętować, tak jak kiedyś świętowali.
Wielkanoc? No ze 2 tygodnie chociaż.
Przez te całe 40 dni, do których się przygotowujemy.
Jeden dzień.
Ile Chcemy.
tak? No to dobrze. No.
50 dni.
A dlaczego tak?
To jest na pamiątkę Pięćdziesiątnicy, czyli tych 50 dni, w których apostołowie spotykali się z Jezusem.
Wydaje mi się, że cały rok. Przynajmniej przez pierwszy miesiąc.
Cały rok.
Cały rok.
Cały rok.
Cały czas świętujemy. To jest zmartwychwstanie w nas całe życie, cały rok i całe lata.
Czym dla Pani jest okres wielkanocny?
Wyciszenie, uspokojenie, modlitwa, no i przede wszystkim spotkanie z rodziną.
Ważnym świętem, no. I przeżyciem religijnym też.
Czas na spotkanie się z rodziną.
Przede wszystkim. Z rodziną pojechać, zobaczyć rodzinę, porozmawiać.
Czymś wyjątkowym, o. Wyjątkowym, no wyjątkowe przeżycie, nie? Najważniejsze święto w roku dla katolika.
No, wiarą chyba.
Dla mnie jest okresem odnowienia.
No jest wielkim świętem.
No dla katolika jest czymś największym.
No wielkim świętem, chyba największym. Pan Jezus zmartwychwstał, więc może i my się podniesiemy.
No jest takim momentem radości, taką niedzielą, taką bardzo długą niedzielą, w której mogę świętować właśnie zmartwychwstanie mojego Jezusa. No taki piękny czas radosny.
Dzięki.
Dzięki.
Jak długo powinniśmy świętować Wielkanoc?
No tak od strony liturgicznej, no to do niedzieli Zesłania Ducha Świętego, która w tym roku wypada 28 maja. Natomiast to pytanie można też tak potraktować szerzej i w zasadzie można powiedzieć, że my się dlatego spotykamy i dlatego jesteśmy wierzącymi w Chrystusa, ponieważ On zmartwychwstał. Więc tak naprawdę codziennie przez cały rok powinniśmy przynajmniej pamiętać o tym, że Chrystus zmartwychwstał i że to jest podstawa naszej wiary i dlaczego tutaj jesteśmy. Bo zauważcie, że na przykład kiedy jest wyznanie wiary podczas mszy świętej, mówimy, że wierzymy w zmartwychwstanie Chrystusa, czyli cały ten element zmartwychwstania, on jest cały czas obecny w liturgii Kościoła, no bo od tego tak naprawdę się wszystko zaczęło, od zmartwychwstania Chrystusa.
Czym jest okres wielkanocny?
To jest taki szczególny okres, taki szczególny czas, kiedy Kościół przez teksty liturgiczne, przez śpiewy przypomina o tym, jak się rozwijał Kościół w tych pierwszych latach po zmartwychwstaniu Chrystusa. Czyli tak pokazuje, w jaki ludzki sposób powoli tak ten Kościół raczkował, że nie wyszedł taki triumfalny z tej Jerozolimy, tylko tak powoli przez różnych ludzi, którzy mieli większe lub mniejsze problemy, którzy poznawali Chrystusa, którzy się w nim potrafili zakochać i jak ten Kościół się rozwijał. Więc to jest takie, jakbym powiedział, przypomnienie nam, jak wyglądało na początku, może żeby trochę zatęsknić za taką szczerą wiarą, za takim zrywem, jaki był w Kościele i starać się na tyle, na ile każdy może, to na co dzień wprowadzać u siebie.
Jakie są etapy okresu wielkanocnego?
Różne. Najpierw jest oktawa Zmartwychwstania do Niedzieli Miłosierdzia. Później jest taki okres, powiedzmy, oczekiwania do wniebowstąpienia Pana Jezusa, kiedy to Chrystus między zmartwychwstaniem a wniebowstąpieniem pokazywał się apostołom. I po niedzieli wniebowstąpienia jest niedziela Zesłania Ducha Świętego, która tak w sposób liturgiczny kończy okres wielkanocny, ale no, daj Boże, żeby nie skończyła w nas radości ze zmartwychwstania.
Czym charakteryzuje się okres wielkanocny?
Na pewno śpiewamy Alleluja, które przez cały Wielki Post było nieobecne, więc tak to nam może wybrzmieć na nowo.
Natomiast myślę, że on też ma charakteryzować się, czy może charakteryzować się taką odnową wiary w zmartwychwstanie Chrystusa, ponieważ to słowo zmartwychwstanie jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Ono tam non-stop się pojawia, szczególnie w listach świętego Pawła, żeby przypomnieć nam, że Chrystus rzeczywiście zwyciężył śmierć i żyje, i żeby ta radość w nas była coraz, coraz mocniejsza, coraz większa.
Po co nam okres wielkanocny?
Moim zdaniem on wypływa z takiej naturalnej chęci przedłużenia radości. Czasem tak się mówi święta, święta i po świętach. I jest w tym jakaś taki żal, że było miło, było jakoś tak inaczej, a teraz musimy wrócić do takiej szarej rzeczywistości. I ten okres Wielkanocy to jest takie przedłużenie, te 50 dni takiego przedłużenia tej radości, pokazania, że rzeczywiście jest to bardzo ważny okres w życiu Kościoła. Jest to okres, który mówi o początkach Kościoła, o zmartwychwstaniu Chrystusa. I więc Kościół daje taką nam możliwość ucieszenia się, nawet jeżeli ktoś przez przygotowania do świąt wielkanocnych był zmęczony gotowaniem, sprzątaniem, remontami i nie załapał się na tą radość wielkanocną w niedzielę zmartwychwstania, no to ma jeszcze trochę czasu, żeby tą radością wielkanocną się ucieszyć.
Potrafimy towarzyszyć Chrystusowi w tej radości wielkanocnej przez cały okres, czy raczej ograniczamy się do tego rezurekcyjnego powitania?
Na pewno jest to taka specyficzna radość, bo ona wynika z wiary, to znaczy z takiego mojego, takiej osobistej relacji z Chrystusem. Jeżeli uświadamiam sobie, co się stało podczas Triduum Paschalnego, kiedy przypominamy moment śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, to ta radość, ona myślę, że staje się bardziej postawą niż takim wybuchem emocjonalnym. To jest taka postawa takiego człowieka radosnego, człowieka otwartego, spokojnego, że ten spokój i radość bierze się z tego, że ja naprawdę wierzę i żyję tym, że Chrystus zmartwychwstał.
W naszej kulturze kładziemy duży nacisk na przeżywanie męki i śmierci Chrystusa, trochę mniejszy na tą radość, tak jakby w życiu były tylko choroby, te nieszczęścia i tylko to potrafimy z Chrystusem przeżywać. A dlaczego tak rzadko zapraszamy Go do naszych radości? Jak to zrobić, żeby Chrystus był też w tych naszych radosnych chwilach życia?
Zmartwychwstanie to jest tak wielka i piękna sprawa, że tym się nie można tak ucieszyć, tak o. Że to wymaga pewnego jednak przygotowania, że to wymaga takiego skupienia i takiego przestawienia sobie w głowie tego myślenia, że jednak śmierć to nie koniec. I że ja nie zostanę gdzieś tylko duchem, Na zawsze, tylko że Pan Bóg mi wróci ciało, że ja dostanę to przemienione ciało, że ja Chrystusa i tych wszystkich świętych, do których się modlę, to kiedyś zobaczę i daj Boże, będę zaliczony do ich grona, że stanę tam razem z nimi przy Chrystusie. Więc to też jest, no, myślę, po naszej stronie też taki wysiłek, żeby z tym zmartwychwstałym chcieć być.
Jak prawdziwie spotkać, ale i zobaczyć Zmartwychwstałego?
To jest bardzo dobre pytanie. Zobaczcie, że kiedy Chrystus przychodzi zmartwychwstały, to każdemu tak indywidualnie się pokazuje. Pokazuje się uczniom, ale później do Tomasza, z Tomaszem rozmawia, do Marii Magdaleny inaczej. Myślę, że to, co może nam pomóc, bo to nie tyle my będziemy Go spotykać, co Chrystus do nas przychodzi, bo to jednak to musimy pamiętać, że my nie wywołujemy Chrystusa jakoś, że my tylko możemy chcieć Go spotkać, szukać, biec tak jak apostołowie, ale Chrystus się pokazuje wtedy, kiedy chce i w sposób, w jaki chce. Na pewno to, co może nam pomóc, to na pewno, myślę, prośba o spotkanie z Nim, o wiarę. Myślę też takie czytanie Pisma Świętego i takie uświadamianie sobie, że ci, którzy spotykali Chrystusa, że oni też mieli trochę z tym problem, że to było wyzwanie dla nich, że oni sami wątpili tam, czy na pewno, czy to On, czy nie On. Dojście do spotkania z Chrystusem to jest jakiś proces, który wymaga też stawiania pytań, ale też szukania, tak jak apostołowie, trochę też takiego smutku, żalu, jak Maria Magdalena, ale też taką później taką odwagą wyjścia i głoszenia Chrystusa zmartwychwstałego. W tym będziemy spotykać Chrystusa. Też w drugim człowieku, który też, każdy z nas jest obrazem Boga i każdy z nas, spotykając Chrystusa, no, niesie go innym. Natomiast takie dotknięcie Boga jest podczas Eucharystii. To jest ten moment, kiedy na nowo przypominamy sobie ten moment, kiedy Chrystus zmartwychwstały przychodzi do apostołów. I tu myślę, że jest najbliżej, jak możemy być Pana Jezusa właśnie podczas Eucharystii. A spotykać Go możemy w całym naszym takim codziennym życiu.
Jak dobrze przeżyć ten czas, by radość zmartwychwstania towarzyszyła nam każdego dnia?
Jeżeli będę uświadamiał sobie, że to, co teraz przeżywam, o czym czytam, to jest całość życia Kościoła, że zmartwychwstanie Chrystusa, że Chrystus zmartwychwstały jest obecny na co dzień, to myślę, że to będzie nam pomagało przeżywać zmartwychwstanie też poza okresem zmartwychwstania, żeby nie próbować pomyśleć, że wraca z niedzielą zesłania Ducha Świętego, okej, to kończymy i teraz czekamy na Boże Narodzenie, żeby na nowo przeżywać tajemnicę Chrystusa, że Niedziela Zesłania Ducha Świętego jest jednym z ważnych etapów życia wiarą, który nie kończy myślenia i radości zmartwychwstania, ale przenosi ją już na inny poziom.
Świętowanie Wielkanocy nie kończy się na jej oktawie. Trwa przez cały okres wielkanocny, do niedzieli Zesłania Ducha Świętego.
W ciągu tych dni Kościół włącza nas w swoją radość ze zwycięstwa Pana nad śmiercią. Chrystus żyje i wychodzi nam na spotkanie, więc nie zatrzymujmy się na początku drogi, ale bądźmy świadkami Jego zmartwychwstania.
Do zobaczenia za tydzień!